Hej, cześć, tutaj GKP. Przed Wami kolejny odcinek serii GKP Czołgista. Znowu czołg Black Prince. Mapka Piaszczysta Rzeka, losowanie absurdalne, 4 siódemki, reszta szóstki, piątki. Cel podobnie jak w poprzedniej bitwie na kanale moim. Jadę do przodu, zabijam ich na śmierć. W tej bitwie finalnie mogę powiedzieć, że zdobyłem jeszcze więcej expa podstawowego, chyba 1450, co też było za mało, żeby zdobyć oznakę mistrzowską asa pancernego. Niestety no, wymagania na tym czołgu są pewnie <laughs> duże, bo dobre koksy potrafią grać tym czołgiem jeszcze lepiej. Dużo pewnie grając na goldzie i grając przeciwko tierom 7, 8, 9, a nie przeciwko niższym tierom, które no, mają problem z przebiciem pancerza bardzo często. Pojechałem tutaj w ten kanion, suchej, czy koryto suchej rzeki. Niestety trochę dużo przeciwników się nie pokazało. Ten AMX próbuje uciekać. Niestety udało mu się uniknąć mojego strzału, ale jest ten Churchill, no to skupiam się na nim.
Locked and loaded. Just say the word. Nice. Have it, mate. I bet Santa don't ever get stuck like this.
I Churchill dostaje jakieś tam strzały, ale chyba się bardzo aż tak...
Come on. Hit 'em like they owe you money. Move on, lads. They took our tracks.
Nie no, przejąłem się, bo się cofnąłem, tak? Wykryliśmy następnych przeciwników.
That'll jingle their bells.
Więc trzeba ich odstraszyć i wtedy będę mógł się zająć tutaj tym czołgiem.
We might as well be shooting pillows at 'em.
Tu się pomyliłem, to jest Churchill 7, nie inny czołg, który wjeżdża na miękką.
They've been done in. Gunners hurt. Pull your thumb out and help him.
Ale dobra, to jakoś
Can't move.
pierwszy kill, pierwszy zabicie wleciał.
Good night, nurse.
Tutaj ten 75 myślała, że przykozaczy, pokaże się i mi strzeli, niestety przeliczyła się.
Drive on.
Tak jak mówiłem, lecę twardo, jadę twardo do przodu. Nie ma się co patyczkować, trzeba po prostu tutaj robić porządek z przeciwnikiem.
Nice. Have it, mate.
Pojawi się następny mały ALC bis.
Call it early retirement.
Trzeci kill, udało się szybko zrobić. Na razie dużo obrażeń nie ma. Tu pojawił się duży przeciwnik.
You proper belted in.
Ma dużo HP. Jak widać, umie nawet strzelać i mnie przebijać.
You proper belted in.
Ale myślę, że jeśli chodziłoby o walkę na DPM, to nie ma ze mną szans.
Solid blow.
Burza w oddali, niestety burza ma to do siebie, że ma w miarę trollowaty pancerz w momentach końcowych.
This ain't a tickle party. Give it to 'em proper. Now that's how you bloody do it. Good night, nurse.
Czwarty kill, udało się tutaj dobić tego przeciwnika.
You proper belted in.
Nashorn na szybko.
Now that's how you Bloody do it.
Widzicie, i dowódca pada. Aha, tu jest dowódca w ogóle Vinnie Jones, brytyjski aktor taki. Może niektórzy znają go z filmu Przekręt, tam Snatch po angielsku. Były bokser chyba, czy coś takiego, albo nie wyszło mu. Tutaj wierzę, to nasza ósemka ładnie pokazuje daszek, no to czemu po dachku nie
They'll jingle their bells. Give it to 'em proper.
pokarać. Ustawił się pod takim dziwnym kątem, że nie zawsze mogłem znaleźć przestrzał.
Now that's how you bloody do it. Come on.
Szukałem, gdzie tu może być, ale w bok chyba, a w bok tej wieży najłatwiej.
Nice. Have it, mate.
Sojusznik pomaga, jeszcze go wypycha, ładnie pokazuje znowu daszek.
Cheers, geezer. Need to get me a sleigh and some reindeer.
Piąty kill, grille jeszcze tutaj mi za 220.
Tracks are ship-shape. Let's go, chaps.
Ale mówię, nie zatrzymujemy się, jedziemy dalej. Próba, może coś tam się znajdzie. No dobra, no zatrzymuję się, żeby czasem odejść strzał, tak. Niestety nic się nie pokazuje.
Hello there, little friend.
Jest ta burza, na nią nie będę ukrywał, załadowałem golda, żeby wbić sobie szóstego killa, bo widziałem, że mam 5, to czemu by sobie nie zrobić specjalisty.
Come on. Hit 'em like they owe you money. Live. For now. Can't move. You proper belted it.
W międzyczasie na naszej bazie tam te dwa ciężkie czołgi, powinienem tam się nimi zająć, ale no, naszych sojuszników też tam jest sporo, więc
Solid blow. Tracks are finally spinning. Let's get the lead out, lads. Now that's how you bloody do it.
tutaj i udało się, jest szósty strzał.
Good night, nurse.
Dla zapewnienia, żeby nic się nie było, żeby bitwa była zwycięska, no to postanowiłem jeszcze wjechać na kapa, żeby ewentualnie jakby tamten kapa wrogi no, nic się nie stało. W sumie koniec bitwy, no szybka bitwa. Tutaj zrobiłem tylko 2700 obrażeń, no ale wpadły medale jak stalowa ściana chyba, nie, stalowej to nie było.
Need to get me a sleigh and some reindeer.
Ale specjalista i duży kaliber, tak.
Solid blow. Fix them tracks right up.
Niestety Churchill mi ukradł tego killa. No i tyle, no zwycięska bitwa, oczywiście MK nie była, tylko pierwsza klasa. Napisy, znaczy te wyniki końcowe możecie zobaczyć w linku pod filmem. Dzięki, cześć.